Cześć! Dzisiaj pokażę, jak utworzyć motyw potomny na WordPressie bez zaglądania do plików strony, jak go utworzyć przy użyciu wtyczki. Na wstępie zaznaczę, nie ma sensu, byś oglądała to wideo, jeśli masz bloga na WordPressie, którego wygląd Ci w pełni odpowiada. Masz pewność, że nie będziesz grzebać w plikach WordPressa, aby dodać jakąś funkcjonalność, zmienić wygląd szaty graficznej. Tytułem wprowadzenia tylko wytłumaczę, czym jest motyw potomny. Otóż każda strona na WordPressie wykorzystuje przez programistów stworzony taki graficzny szablon, który odpowiada za jej wygląd. Te szablony są nazywane w WordPressie motywami i tutaj ważna informacja, za wszelką cenę unikajmy nazywania motywów szablonami. Szablon w WordPressowej terminologii to coś innego niż motyw, ale nieważne. Wracając już do motywów, w internecie możemy znaleźć ich tysiące albo i dziesiątki tysięcy nawet, zarówno darmowych, jak i płatnych. Często zdarza się, że layout motywu na naszej stronie nie do końca nam odpowiada. Chcielibyśmy wprowadzić jakieś drobne szlify wizualne, jednak okazuje się, że autor motywu, z którego korzysta nasza strona, blog, nie przewidział możliwości wprowadzania wizualnych zmian w panelu WordPressa. Wtedy możemy dokonywać zmian na własną rękę w przeróżnych zakamarkach naszej strony, w plikach CSS ze stylami, w poszczególnych plikach naszego motywu. No i po takiej edycji osiągniemy swój cel. Strona będzie wyglądać tak, jakbyśmy sobie życzyli. Niestety tutaj pojawia się problem, tylko do czasu tak będzie wyglądać, bo gdy zaktualizujemy nasz motyw, okaże się, że cała nasza praca związana z upiększaniem bloga poszła na marne. Aktualizacja sprawi, że no właśnie, wszystkie edytowane przez nas pliki zostaną nadpisane przez te same pliki, tylko pochodzące z aktualizacji, jakby nie uwzględniające tych naszych modyfikacji. Aby uniknąć takiej sytuacji, z pomocą właśnie przychodzą motywy potomne. Dziedziczą one wygląd, wszystkie funkcjonalności po motywie rodzicu. I teraz to co ważne, umożliwiają one edycję strony bez ryzyka, że nasze zmiany, które wprowadzimy w obrębie naszego motywu, nie zostaną usunięte po aktualizacji. No i teraz pokażę, jak przy użyciu wtyczki można szybko zainstalować motyw potomny. Ok, jak jesteśmy w panelu naszego WordPressa, należy przejść do zakładki wtyczki, wyszukać wtyczkę, która w nazwie ma, ja już ją mam zainstalowaną, Child-theme. No, pominę etap instalacji wtyczki, robi się to dokładnie w taki sam sposób jak z każdą inną wtyczką. Ok, i gdy wtyczkę zainstalujemy, powinniśmy przejść do zakładki narzędzia Child Themes. I ok, najpierw wybieramy motyw rodzic, dla którego utworzymy motyw potomny. No i w naszym wypadku niech to będzie 2020, bo to jest aktywny motyw na stronie. I zróbmy coś takiego. Ok, tu wyskoczył taka okno diagnozy naszej strony, czy możemy zainstalować ten motyw. No i zostawiamy domyślne ustawienia. No i w zasadzie dajemy Create New Child Theme. Dawno tego nie robiłem, właściwie nigdy nie robiłem za pomocą wtyczki, zawsze robiłem to ręcznie. Ale po co, skoro można właśnie robić przez wtyczkę. Wygląda na to, że zostało to już zainstalowane. Przejdźmy sobie do zakładki motywy. O, super, rzeczywiście jest ten motyw zainstalowany. Włączamy go. Ok, sprawdźmy, czy strona dalej działa. Wygląda na to, że nic się nie zepsuło. No i tak jak mówiłem, teraz no, większość osób, która zajmuje się contentem, większość blogerów, copywriterów, no raczej nie będzie zaglądać do plików WordPressa, ale potrafię sobie wyobrazić sytuację, w której, nie wiem, jest jakiś wyjątkowo irytujący element na stronie, który za wszelką cenę chcemy zmienić i może się okazać, że będzie wymagał edycji plików strony. No wtedy nieodzowny jest właśnie motyw potomny. I mając motyw potomny, tak jak mówiłem, można edytować plik functions, functions.php, style CSS, właściwie każdy, bez ryzyka, że po aktualizacji ten plik zniknie, jego zawartość. No i to by było na tyle. Dzięki.